Przed tą nocą. Fragmenty książki Barbary Petrozolin-Skowrońskiej. Odcinek siódmy.
Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy, złota jesień. Trwają jeszcze wybory do samorządu, które wygrywa Biała Irredenta pod ukrytym hasłem dziś samorząd, jutro niepodległość. Czerwoni natomiast zaznaczają swoją obecność, organizując cykl mszy za pomyślność ojczyzny. Dążenie niepodległościowe manifestowano wówczas na codziennych nabożeństwach za pomyślność ojczyzny, a zainaugurowali je mechanicy i robotnicy młyna parowego na Lesznie. We wrześniu i w pierwszej dekadzie października tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku odbyło się w samej Warszawie około dwustu takich nabożeństw. Nowością było, że towarzyszyły im zaproszenia i afisze ozdobione bogato patriotyczną symboliką, a także nawiązujące do idei braterstwa stanów i wyznań, charakterystycznej dla Dni Polskich. Codziennie drukowane afisze, pisał Władysław Mickiewicz, stanowią prawdziwą, choć nieoficjalną prasę. Jeden z takich druków przedstawiał na przykład grupę chłopów z kosami. U góry były herby Polski i Litwy, cierniowy wieniec, krzyż. Zaproszenie na nabożeństwo za ojczyznę zamówione przez cech drukarzy przedstawiało już obok herbów i innych symboli cały arsenał powstańczej broni: kosy, piki, szable i strzelby. Wśród zamawiających nabożeństwa byli przede wszystkim robotnicy i rzemieślnicy Warszawy oraz inni przedstawiciele warstw plebejskich, a więc między innymi robotnicy i rzemieślnicy z gazowni, dorożkarze, furmani, szwaczki, cech perukarski, owocarki zza Żelaznej Bramy, cech szewski, spółka majstrów stolarskich, kamerdynerzy. Nabożeństwa zamówili muzykanci i artyści, inżynierowie i architekci, aptekarze warszawscy i urzędnicy. W Warszawskim Towarzystwie Lekarskim inicjatywie zamówienia takiego nabożeństwa przeciwstawił się z całą siłą Szokalski i zwyciężył przy pomocy Chałubińskiego, jak pisze w pamiętnikach. Wrześniowe i październikowe nabożeństwa za pomyślność ojczyzny upowszechniały i pogłębiały uczucia patriotyczne i dążenia niepodległościowe, przede wszystkim wśród młodzieży z warstw plebejskich Warszawy, która stanowiła społeczną bazę czerwonych. Zapewne część uczestników tych nabożeństw dopiero poznawała przeżycia zbiorowego napięcia emocjonalnego, gdy błaga się Boga o ojczyznę i wolność, wiedząc, że u bram kościoła stoi już oddział rosyjskiego wojska.
Ważne też było utrwalone na piśmie w ozdobnym pamiątkowym zaproszeniu zgłoszenie akcesu do polskiej zbiorowości dążącej do niepodległości. Taki akces zgłaszała też młodzież polska wyznania mojżeszowego, zapraszając na nabożeństwo za pomyślność ojczyzny odprawiane w synagodze na Nalewkach, założonej przez rabina Izaaka Kramsztyka, który wygłaszał tam kazania po polsku i solidaryzował się z polskim ruchem niepodległościowym. W zaproszeniu przygotowanym przez tę młodzież widzimy herby Polski i Litwy połączone wspólną koroną i hasło Boże zbaw Polskę. Zaproszenia świadczyły nie tylko o inspiracji kół konspiracyjnych i mapie ich społecznych wpływów, ale o samorzutnym włączaniu się do zainicjowanej akcji różnych środowisk, wynikającym z nastrojów i dążeń społecznych. Władze reagowały na ten niespotykany w żadnej innej rewolucji, jak pisze Berg, przejaw narodowego oporu szablonowo i stosunkowo liberalnie. Tam, gdzie usłyszano śpiew Boże, coś Polskę, śpieszył oddział rosyjskiego wojska. Obecność wojska służyć miała tylko zastraszeniu uczestników demonstracji. Żołnierze bowiem w myśl rozkazu nie reagowali. Przypatrywali się demonstrującym najspokojniej, a potem na lewo, w tył, marsz i wracali do koszar, odprowadzani, jak pisze Berg, przez zgraje gwiżdżących uliczników. Koledzy pytali potem wracającego do koszar dowódcę kompanii: a co? Ciebie znów pewnie wygwizdali. Dla mnie gwizdaj, nie gwizdaj, a łot. Poszliśmy po trzy rubelki. Odpowiadał spokojnie ów dowódca, któremu tyle właśnie wypłacano za każdą ekspedycję. Obóz Białej Irredenty krytycznie patrzał na tę akcję. Wyczuwano, że przybliża stan wojenny, już postanowiony w Petersburgu siedemnastego września. Jeszcze o tym nie wiedziano, gdy wspólnie biali i czerwoni przygotowywali trójzaborowy zjazd w Horodle na Bugu w czterysta czterdziestą ósmą rocznicę Unii Horodelskiej. Gdy życie w Królestwie Polskim pod liberalnymi rządami hrabiego Lamberta płynęło jeszcze normalnie, choć towarzyszyła mu wzburzona fala politycznych namiętności, a rozpościerał się nad nim już od siedemnastego września postanowiony przez cara, niewidoczny dla żadnego ze zwalczających się polskich obozów cień stanu wojennego, rozpoczęto przygotowania do niepodległościowej manifestacji na wielką skalę trójzaborowego zjazdu w Horodle nad Bugiem w czterysta czterdziestą ósmą rocznicę Unii Horodelskiej. Miały w nim uczestniczyć delegacje wszystkich województw i ziem dawnej Rzeczpospolitej. Delegacje duchowieństwa katolickiego i unickiego wszystkich diecezji Korony i Litwy w granicach z tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku.
Reprezentację Polaków mojżeszowego wyznania z tych terenów, reprezentację miast, korporacji, towarzystw naukowych, uniwersytetów, redakcji pism oraz spółek i przedsiębiorstw przemysłowych. Przygotowania do zjazdu prowadzili wspólnie czerwoni i biali. Wielka, z rozmachem zaplanowana na dziesiątego października manifestacja horodelska miała podkreślać zarówno powszechność dążeń niepodległościowych, jak i niezmienną postawę obu stronnictw polskiej i redenty, białych i czerwonych, w kwestii granic niepodległego państwa. Liczono się z możliwością mobilizacji wojska i użycia przez władze przemocy. Determinacja uczestników manifestacji i wyłącznie pokojowe środki wyrażania zbiorowych dążeń miały silnie przemówić do opinii zarówno w kraju, jak i za granicą. W okolicach Horodła gromadzono rosyjskie wojska. Przygotowywano się jak do wojny. Działa, rezerwy, forsowne marsze, pisze Berg. Generał Chruszczow miał rozkaz Lamberta, by nie dopuścić do zjazdu w Horodle. Jednocześnie Lambert zakazywał użycia broni palnej przy rozpraszaniu tłumów oraz aresztowań wśród księży i kobiet. Na zjazd do Horodła jechano tłumnie przez wiele dni furami, brykami, powozami. Szczególnie spolonizowana szlachta litewska i ruska z zaścianków i dworków śpieszyła chętnie na uroczyste spotkanie z braćmi z dawnej korony. Wieziono chorągwie z herbami korony, Litwy i Rusi oraz z herbami dawnych województw i ziem Rzeczpospolitej. Jechał wówczas również do Horodła dwudziestotrzyletni Marian Dubiecki, były nauczyciel w Równem, zwolniony właśnie z posady za udział w manifestacjach patriotycznych. Późniejszy bliski współpracownik Traugutta i znany historyk. W jednym z gościnnych dworów, gdzie zatrzymał się wraz ze swoimi przyjaciółmi, zawiadomiono ich, że Horodło zajęte jest przez wojsko. Młodzież miejscowa kierowała jadących na zjazd do ustalonych punktów w okolicy Horodła. Potem przybysze uformowali dwie wielotysięczne procesje, które różnymi drogami ruszyły w kierunku Horodła. Jednej z nich zastąpił drogę generał Chruszczow w otoczeniu sztabu. W imieniu kroczącego w procesji tłumu ostentacyjnie bezbronnego, przestrzegano bowiem ściśle, żeby nikt nie miał nawet kija czy laski, pertraktowali z generałem wydelegowani księża. Mam rozkaz nie dopuścić procesji do Horodła, oświadczył generał Chruszczow delegatom.
Czy pan generał może zaświadczyć słowem honoru, że otrzymał taki właśnie rozkaz? Zapytał jeden z księży. Ręczę słowem honoru, odpowiedział generał. A to co innego. Słowo honoru trzeba respektować. Honor jest najważniejszy, stwierdził ksiądz. W takim razie zrezygnujemy z pójścia do Horodła i zostaniemy tutaj. Tu pomodlimy się wspólnie. Pan generał chyba nie ma nic przeciw temu, byśmy tu odprawili nasze nabożeństwo. Generał Chruszczow odetchnął, że wykona rozkaz niedopuszczenia do zjazdu w Horodle bez rozprawiania się siłą z bezbronnym tłumem i na nabożeństwo się zgodził. Polowy ołtarz ustawiono na wzgórzu. Wokół ołtarza powiewały chorągwie z herbami województw, ziem i powiatów dawnej Rzeczypospolitej, utrzymane przez ludzi przybyłych z różnych stron podzielonego kraju. Mszę celebrował ksiądz kapucyn z Lublina, a towarzyszyło mu kilkunastu kapłanów katolickich i unickich. Wśród tysięcy ludzi, którzy stali na ściernisku w różnobarwnych strojach, z okazji uroczystości nie obowiązywała żałoba narodowa, był Dubiecki. Zapamiętał zbiorowe uniesienie, gdy wszyscy śpiewali Boże, coś Polska. I to, że z dala widać było linię wojsk, działa, a przy nich kanonierów. Widok dział, groźba kul i bagnetów nie zastraszały owych tłumów. Pisze w swoim pamiętniku. Wierzono bowiem, że gotowość do ofiary bezbronnej odkupieniem stanie się społeczeństwa. Po mszy i okolicznościowych przemówieniach wszyscy zebrani wezwani zostali do podpisania oświadczenia, które stwierdzało, że Unia Litwy z Koroną zostanie odnowiona i że czyni ona jeszcze ściślejszy związek mający na celu wyzwolenie ojczyzny i ustalenie zupełnej jej niepodległości. Prawa nasze, pisano w oświadczeniu, polecamy sumieniu narodów i oddajemy pod sąd rządów konstytucyjnych. Podpisywano oświadczenie, przesłane później do Paryża, Londynu i Genui, na improwizowanych stołach z desek i drągów wziętych z bryczek i wozów. My z Nowogródzkiego, wołano, z Nowogródzkiego! I przeciskały się przez zwartą masę Podlasiaków i Sandomierzan, promienne młodością w kontusiki przebrane dziarskie postacie sąsiadów z kolebki Mickiewicza. My ze Żmudzi, wołano z innej strony. A ja spod Gdańska, wołał Tokarski ziemianin z Pomorza, ówczesny poseł do Sejmu Pruskiego, i kładł swój podpis, notuje Dubiecki.
Złożono osiem tysięcy podpisów, stwierdza Berg. Potem na miejscu, gdzie stał ołtarz, sypano kopiec. Ziemię noszono czapkami, noszono dłońmi. Na kopcu ustawiono krzyż dębowy, nieodarty z kory i umieszczono napis przypominający akt Unii. Niechaj więc zjednoczą się z nami miłością i braterstwem i staną się nam równymi i przysięgamy im nie opuścić ich w żadnych przeciwnościach i niebezpieczeństwie. Druga procesja, zdążająca do Horodła, zatrzymana została przez wojsko przy przeprawie na Bugu. Cofnięto się więc i nabożeństwo odprawiono w kaplicy na cmentarzu, a potem spisano protestację przeciwko zgwałceniu praw naszych, przeciwko okrutnym środkom przez rząd użytym, na koniec przeciw samowolnemu podziałowi Polski. W dokumencie tym, zredagowanym z zamiarem ogłoszenia go w zagranicznych dziennikach, żądano przywrócenia niepodległości Rzeczypospolitej. Manifestacja na polach pod Horodłem była przejawem charakterystycznego dla tamtej epoki patriotyzmu dwunarodowego, polsko-litewskiego. Ten patriotyzm sukcesorów dawnej Rzeczypospolitej silnie przejawiał się we wszystkich powstaniach narodowych. Koncepcję małej Polski, ograniczonej do etnograficznie polskich ziem, uważano za przeniewierstwo narodowe. To, że nie lud polski zamieszkiwał ziemię pod Dniepr, nie wydawało się większym problemem niż problem świadomości narodowej chłopów w ogóle. Uważano, jak określił to Giller w posłaniu, że wszyscy mieszkańcy dawnej Rzeczypospolitej, pomimo różnicy stanu, języka lub wiary, są rodakami i Polakami. I zapowiadano zgodne ich współżycie w niepodległej Polsce zjednoczonej z Litwą i Rusią, w kraju tolerancji i wolności dla wszystkich mieszkańców. Na razie jednak wolność straciło wielu z tych, którzy brali udział w manifestacjach pod Horodłem. Aresztowano ich, gdy nie byli już w tłumie, pojedynczo, zaskakując często nocą. Tak aresztowano Dubieckiego i zesłano wówczas, podobnie jak wielu innych, wrócił do kraju w listopadzie tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku.
Przed tą nocą. Fragmenty książki Barbary Petrozolin-Skowrońskiej.